Cześć, dzisiaj pokażę, w jaki sposób wycinam takie nietypowe kształty. Potrzebny jest mi materiał, tutaj akurat płyta fornirowana fornirem dębowym i taki szablon, który został wykonany uprzednio w firmie zajmującej się usługami CNC. Oczywiście ten szablon będzie też elementem konstrukcyjnym. Odznaczam sobie linię, wycinam nadmiar materiału, pozostawiając delikatny naddatek 2-3 mm od tej zaznaczonej linii. Kiedy już pozbędę się tego nadmiaru, składam ponownie bardzo dokładnie z szablonem i będę tutaj kopiować ten kształt z użyciem freza kopiującego z łożyskami górnym i dolnym oraz z dwiema wymiennymi płytkami z firmy IGM. Warto używać właśnie takiego freza, ponieważ po ostrzeniu niestety frezy nie są potem współgrające z łożyskami, a tutaj możemy wymienić płytkę i wciąż mamy ten frez jakby sprawny. I mamy wycięty kształt. Wkrótce też w dłuższej formie na YouTubie pokażę różne zastosowania frezów w meblarstwie, z jakich ja korzystam.